Jak ja lubię takie opuszczone miejsca. Opuszczona osada w środku lasu, 6 domów, o istnieniu których mało kto wie. Zobaczmy zatem, obejrzymy sobie ten dom z każdej strony. O, cześć! Witam, co tam? Co ciekawego czytasz? O, no hej. Ja? Historię młodego filmowca, Łowca Ruin. O! Ciekawe. No jak, warto? No jasne, że warto, stary. Kurczę, tu są opisane tak fajne eksploracje i ta książka jest tak wartościowa, że no musisz ją mieć. Ty, a jak mogę taką książkę zdobyć? Wystarczy, że wejdziesz na profil Łowcy Ruin na Facebooku i bezpośrednio u niego zamówisz. Aha, no dobra, dzięki za informację. W takim razie wbijam na Łowcę Ruin, na profil na Facebooku i zamawiam. On już wie, gdzie tą książkę zamówić. Wie także, że warto. Ja również przeczytałem tą książkę 2 razy i również stwierdzam, że warto i gorąco polecam każdemu tą książkę. Naprawdę warto. Fajnie jest przeczytać o miejscach, w których się było albo w których się dopiero będzie i będąc w takim miejscu, potem fajnie wspomina się tą książkę i emocje, jakie towarzyszyły autorowi tej książki, kiedy rozpoczynał przygodę z eksploracją. Gorąco polecam. Karol Jopert, Łowca Ruin. Wpadajcie do niego na Fejsa i zamawiajcie, no bo warto. Cześć!